Cześć, wróciłem! I umieram z głodu. Co jest na obiad? A? Mamo! Mamo? Nic ci nie jest? Dziadku!
Witaj, Raidenie.
Kaijudo, Mistrzowie pojedynków. W głębinach, część pierwsza.
Halo, to my.
Gdzie on jest?
O, hejka, co tam?
Konnichiwa, dzieci.
Konnichiwa, dziadku Okamoto.
Spóźnimy się na trening Kaijudo. Prędko!
Kai, co takiego? Co to jest Kai Judo?
Bardzo śmieszne, Ray. Odłóż szkicownik i chodź.
Dokąd? Nie wiecie, kiedy stworzyłem te wszystkie rysunki? Wiem, że są moje, ale kompletnie ich nie pamiętam. Dziwne, nie? Co, mam pryszcza? Niesamowite miejsce! To najfajniejsza jaskinia czy świątynia, jaką widziałem.
Nadia i mistrzowie mają jakieś ważne spotkanie.
One są super! Czy to właśnie jest Kaijudo? O, a to co za stworki?
Ach, to cyberwirusy. Ktoś użył kilku z nich, żeby zabrać ci wspomnienia o Kaijudo.
Naprawdę? To możliwe? Dlaczego ktoś miałby to robić?
A włączyliśmy się w konflikt z pewnym złym gościem, który najwyraźniej chce się ciebie pozbyć.
W takim razie muszę walczyć. Gabe, na pewno znasz jakiś sposób, żebym odzyskał pamięć.
Ja go nie znam, ale cyberwirusy są z cywilizacji wody. Książę Rap! Blue Argles!
Aaa!
Yo, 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 Gabriel.
Wow, skąd to? Co to jest?
O, Rej zdrenowany.
Za sprawą Chotena liczymy, że ty...
Hasło, technologia, Gulgot to pokaże. Wszystkie cyberwirusy połączone z centralnym serwerem, matką wirus. Tam zapasowa kopia danych z pamięci Reja.
Matka wirus? Serio? I to jest coś normalnego?
Miejsce, cywilizacja wody. Trzeba zainstalować dane w mózgu Reja. Gulgot poprowadzi. Gulgot jest księciem Raf.
O tak, spluwaczka jest księciem. Jak mogliśmy zapomnieć.
Mistrzowie nigdy by się na to nie zgodzili. A może on nie potrzebuje tych wspomnień? Przecież ma wrodzony talent.
Serio? Fajna! Pasuje do mnie!
Pokażę ci, jak to się robi. Strachomisia z mrocznej kotliny! <laughs>
Wow! Szkoda, że nie mam stworzenia.
Ależ masz. Nazywa się Bob.
Bob? Moje stworzenie nazywa się Bob?
Jego prawdziwe imię to Tatsurion Rozkuty. Patrz i ucz się. W ten sposób masz go przywołać.
Tatsurion Rozkuty. A, co to jest?
A tobie co?
Skradziono mu wspomnienia. Nie pamięta cię.
Jak możesz mnie nie pamiętać? Upiekłeś mi mięso zwane boczkiem. Powiedziałem ci, że smakuje jak człowiek. Nie uciekaj, żartowałem. Wy dwoje naprawcie go.
Rej stracił nie tylko swoje umiejętności, ale i przyjaźń.
Nie możemy odtworzyć tego, co przeżył z Bobem. Nie chcę nawet próbować.
Podjąłem decyzję. Gulgot, pójdziemy z tobą tam, gdzie będzie trzeba. Muszę odzyskać wspomnienia.
Nie pójdą z Gulgotem do wodnej stolicy. To dwa kilometry w głąb wody. Mniej więcej. Efekty uboczne? Utonięcie albo cielesna przemiana w pokarm dla ryb. Gulgot spotka się z wami tu, na granicy ciemności i wody. I przyniesie kombinezony. Okidoki, Gabriel odeślij Gulgota.
Mamy przejść przez cywilizację ciemności? No nie wiem.
Nie martw się, Gabe. Mamy piszczkę, więc damy radę. Tam nie może być aż tak ciemno.
Ciemno. Bardzo, bardzo ciemno.
Słyszeliście coś?
Czy ktoś z was ma może jakieś światło?
Mam tu gdzieś moją latarkę, ale po ciemku jej nie znajdę. <laughs> Taki żarcik.
Eee, ja jestem światłem.
Chyba wolałem ciemność.
Wow!
Wskakuj, Gabe! Bob, czekaj! One nie atakują, one tylko biegną.
No, my też powinniśmy biec!
Dlaczego się na nas uwziął?
To jest gnilec. Jest ślepy, ale przyciąga go ciepło.
Za mną! Ściana? Widocznie źle skręciliśmy.
Wow! Dzięki za...
Ty, co ty tu robisz?
Tak okazujecie wdzięczność?
Możecie mi wyjaśnić, dlaczego bijecie faceta, który ocalił nam życie?
Ocalił życie?
Omal nie zginęliśmy, kiedy ten zbawca oddał nas w ręce niebołamacza, ale ty tego nie pamiętasz.
Czyżbyś miał kłopoty z pamięcią?
Tak, ktoś potraktował go cyberwirusem. Tobie to na rękę.
Wiesz coś na ten temat?
Cenne wspomnienia, warte więcej niż jakiś miecz.
Podobno w cywilizacji wody istnieją zapasowe kopie wspomnień skradzionych przez cyberwirusy. Właśnie idziemy po nie.
Rej, zdradzasz nasze plany wrogowi. To czarny charakter. Zdrajca.
Znam te rejony. Zaprowadzę was do cywilizacji wody, jeśli wprowadzicie mnie do miasta.
A my na to nie ma mowy. Nie chcemy cię. Mamy piszczkę.
Tak, a ja mam mapę. Y
Hej, zaczekaj!
Dzień dobry, cześć i czołem. Gulgot ma kombinezony dla przyjaciół. Przyjaciel Gabriel, przyjaciel Ray, przyjaciel Piszczka i Oli.
Wspaniale!
Super!
Ochyda!
Nieprzyjaciel jednooki, nieprzyjaciel.
Gulgot, czekaj, on... Nie wiem, jak się nazywasz.
Saguru.
Saguru pomógł nam tu trafić. Chcę zobaczyć waszą stolicę.
O, Gulgot pokaże mu stolicę Gulgota.
A dla mnie, jako istota ognia, wzdragam się na samą myśl, ale jakoś wytrzymam pobyt w wodzie, żeby odzyskać przyjaciela. Więc zrób to. Ubierz mnie.
Eee, odmowa dostępu. Ogień to wróg wody. Zmokły bob oznacza porażkę.
Jak mnie nazwałeś?
Chodzi o to, że twoja obecność może zagrozić misji.
Więc zaczekam na was tutaj.
Uśmiech. Nie bać się. Tutaj rządzi Gulgot. Gulgot to książę Raf Gluargl.
Jego wysokość zaraz nam załatwi zimny prysznic.
O, a, a, u, a,
A to co ma znaczyć?
Nieprzyjaciel jednooki zobaczy stolicę z więzienia.
Nie, Gulgot, czekaj!
Tutaj Gulgot dowodzi. Fontanna wiedzy. Tu matka wirus i wspomnienia Reja.
Czuję, jakby ktoś chciał mi coś powiedzieć.
Czy to matka wirus?
O nie! Wasze mózgi filtruje hełm najwyższej technologii. Hełm potężny przyciąga do siebie wodne intelekty.
Ludzkie ciało składa się w sześćdziesięciu procentach z wody. Do czego służy hełm?
Niepełne dane. Nikt nie nosił hełmu, odkąd wodny władca został uwięziony na ziemi. Dokładna moc nieznana.
A? Hej! Co to ma być?
Gabe, niech Gulgot pomacha swoim wodnym berłem.
Czekajcie! Jesteśmy z księciem! Jesteśmy z księciem!
Gluargl, książę Raf powinien być mądrzejszy. Do fontanny wiedzy nie wolno wchodzić mieszkańcom powierzchni.
O, ten niebieski maluch jest najsłodszy. Hej! A, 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 ten bachor kazał mi się uderzyć. Przydałby ci się klaps.
Czy to znaczy, że nie odzyskam wspomnień?
Prośba o przepustkę, zmianę decyzji, argument. Przyjaciel Rej pomaga wodnym stworzeniom. Chce odzyskać wspomnienia. Dodatkowa korzyść? Cyberlordowie zyskają inteligencję od ludzkich sojuszników.
Mamy już sojusznika z krainy ludzi.
Kto to jest?
To on ukradł ci wspomnienia.
Już wiem, dlaczego chciałem go walnąć.
Musicie się z nim odprzyjaźnić. Czoten to szkodnik, robak. Nie można mu ufać.
Tobie nie można ufać, książę Raf.
Ten dojrzały, inteligentny człowiek dzieli się wiedzą na temat ludzkości.
Czym oni mogą się podzielić?
Oni znają się na strategii walki, odwadze i na, um, frytkach.
Ludzkie pisklęta nie mają dla nas wartości.
Odejdź stąd i zabierz ze sobą te istoty.
Te dzieci są bardziej pomysłowe niż zakładałem. Wątpię, czy tak łatwo się poddadzą.
Nie do wiary, że Czoten współpracuje z Radą Cyberlordów.
Porażka. Gulgot zawiódł.
Oj, nie przejmuj się tymi bachorami. Jesteś w porządku.
Jeśli mam odzyskać pamięć, potrzebny nam plan. To się nie uda, za dużo strażników. Żeby podejść bliżej, potrzebujemy silnej broni.
Mam rozwiązanie. A, przyjaciel Reja ma ogień i moc.
Mówisz o Bobie?
Gulgot ma rację. Najwięcej zamieszania w stolicy wody narobi stworzenie ognia.
Okej, Piszczko, przejdź na ciemną stronę mocy.
Warto spróbować. Tatsurion rozkuty! Ha? W porządku, Bob?
Jest jeszcze gorzej niż myślałem. Robię to dla ciebie.
Dziękuję ci. Potrzebne nam stworzenie ognia, które odwróci uwagę od wejścia.
Doskonale. Czyją uwagę mam odwrócić najpierw?
Bob, to ma być dywersja, a nie bitwa! Unik, a nie walka!
Uniknijcie tego!
To matka cyberwirus. Wyobraź sobie, ile gromadzi informacji. To niesamowite.
Potrzebne mi moje wspomnienia, pośpieszmy się. Gulgot, nie czas na drzemkę. Musisz to jakoś włączyć.
Włącza telepatycznie.
Dalej! Piszczko, daj popalić tym rybogłowom! <laughs> Świetnie! No nie! Płyną te błękitne mądrale! Nie mogę walczyć z dzieckiem! Piszczko, wiej!
Dziękuję, dzieci.
Zainstalowane.
Dzięki, Gulgot. Udało się. Teraz już wszystko pamiętam. I Boba. Bob jest super. On...
Walczy o życie razem z Ali i Piszczką. Co oni tu robią?
Założę się, że nic dobrego. Gulgot, załatw posiłki.
Tak jest.
Hełm najwyższej technologii. Nasza cierpliwość wreszcie się opłaciła.
Nie pozwolę, żebyś to zabrał, Czotenie.
A więc już mnie pamiętasz, Raidenie. Zdałeś mój mały test.
Jaki test?
Uznałem, że jeśli nie odzyskasz wspomnień, problem, którym jesteś ty, rozwiąże się sam. Jednakże, skoro ci się powiodło, może zechciałbyś dla mnie pracować, chłopcze.
Nigdy nie będę mieć dzieci!
Nie mogę się ruszyć.
Niebezpieczeństwo, hełm. Zły człowiek kradnie hełm.
Woal nie będzie istniał wiecznie, a kiedy opadnie, potwory opanują nasz świat.
To mało prawdopodobne.
Trzeba być na to gotowym. Ja podchodzę do tego aktywnie. Chcę własnoręcznie zerwać woal, a potem zapanuję nad pięcioma władcami stworzeń.
Niech zgadnę. Chcesz użyć hełmu, by przejąć władzę nad oboma światami.
I w ten sposób zniewolić ludzi i stworzenia. Na nas nie licz.
Hmm, to przykra wiadomość.
Nie!
Zatrzymać ich! Ukradli hełm! Próbowałem ich powstrzymać, ale ich wspólnik uciekł z waszym drogocennym hełmem.
Zamknąć miasto, włączyć pole siłowe.
Nikt nie może opuścić miasta.
Więc nasz plan nie wypalił.
Nie był idealny, ale jeśli stąd wyjdziemy, podziękuję ci wielkim kawałkiem soczystego boczku.
Nasze czujniki pokazują, że hełm jest nadal w mieście, ale nie udało się ustalić jego lokalizacji.
Powiedzcie, gdzie jest, a wymierzymy wam łagodniejszą karę.
Ma go pomocnik Chotena.
Przekazy telepatyczne dają dziewięćdziesiąt dwa procent szans na to, że chłopak mówi prawdę.
To oznacza tylko jedno. Mają silne zabezpieczenia mentalne.
W takim razie zacznijmy przesłuchanie.
Chcę
Jakie
Dość tego,
rozmawiać z
przesłuchanie?
bachory!
adwokatem.
Dosyć!
W ten czy inny sposób w końcu wyciągniemy z was prawdę.
Ciąg dalszy nastąpi. Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Dialogi Katarzyna Michalska, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięk i montaż Jacek Kacperek, kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Małgorzata Szymańska, Jakub Mróz, Grzegorz Drojewski, Jarosław Domin, Robert Tondera, Grzegorz Falkowski, Janusz Zadura, Cezary Kwieciński i inni.